Niewiele osób pamięta, ale liberalizacja prawa budowlanego i rozszerzenie możliwości budowy na zgłoszenie było jednym z elementów nowego Polskiego Ładu ogłoszonego w 2021 roku po, jak się wtedy spodziewaliśmy, największej fali pandemii. Obecne przepisy pozwalają budować na zgłoszenie niemal w każdym terenie. Nawet tam, gdzie plan na to nie pozwala, to wszystko za sprawą konstrukcji ustawy, która do tego dopuściła. Z nami jest Wojciech Opiła z Kancelarii Radców Prawnych KL Legal. Dzień dobry, witam w BIZNES24.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie mecenasie, czy faktycznie domy na zgłoszenie prowadzą do nadużyć? Jaka jest tego skala?
Sama skala powstawania budynków tych do 70 metrów powierzchni zabudowy może nie jest zbyt duża. Na pewno jest to problematyczne w niektórych miejscach, czyli tam w szczególności, gdzie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego zabrania na powstawanie takich obiektów, czyli często w obszarach chronionych, bardzo atrakcyjnych turystycznie. Tam skala tego zjawiska jest na pewno większa.
Czyli nawet tam, gdzie plan miejscowy zabrania budowania, tam mogą powstawać domy na zgłoszenie?
Tak, przepisy, obecnie obowiązujące przepisy nie pozwalają zgłosić organowi administracyjnemu sprzeciwu, nawet jeżeli planowana inwestycja jest sprzeczna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego lub nie ma tego planu zagospodarowania przestrzennego. Nie jest wymagany, inwestor nie musi nawet otrzymać warunków zabudowy. Po prostu zgłasza, że rozpoczyna budowę budynku o powierzchni zabudowy do 70 metrów na swojej działce i jest to budynek na jego własne potrzeby mieszkaniowe. To jest taka jeszcze przesłanka ciekawa.
Panie mecenasie, czy pan się, troszeczkę z innej strony nadgryzę ten temat, czy pan się spotkał z sytuacją, w której Inspektorat Nadzoru Budowlanego wydałby decyzję o rozbiórce jakiegoś obiektu, który został nielegalnie postawiony, ja, pomijając słynnego czarnego kota w Warszawie, który jest chyba jednym z niewielu takich przypadków.
To jeszcze nie spotkałem się z sytuacją, żeby takie zdarzenie miało miejsce.
Spotkał się pan z tym? Pytam o to często architektów, inwestorów, deweloperów. Nikt nigdy nie spotkał się z takim przypadkiem. Ciekaw jestem, czy to w ogóle występuje. Ale dobrze, wróćmy do tych przepisów. No tak, skoro inspektorat nie może nakazać rozbiórki, to kto będzie mógł to zrobić? Jest próba w nowelizacji tej ustawy, która zliberalizowała prawo budowlane. W jakim kierunku ta nowelizacja pójdzie?
Powiem, ta nowelizacja jest bardzo delikatną próbą ingerencji w te przepisy. Tak naprawdę będziemy mieli, organ administracyjny będzie mógł jedynie, zgodnie z projektem, zweryfikować przedłożoną dokumentację i na podstawie tej dokumentacji, jeżeli stwierdzi, że nie ma do czynienia z budynkiem tym 70-metrowym na własne potrzeby mieszkaniowe, to wtedy będzie mógł zgłosić sprzeciw i zastosować zwykłą procedurę. To jest jedyna, jedyna zmiana. Jeżeli organ stwierdzi, że jest to budynek o powierzchni zabudowy do 70 metrów na własne potrzeby mieszkaniowe o ograniczonym zasięgu oddziaływania, to nadal nawet wbrew, nawet jeżeli ten budynek będzie sprzeczny z miejscowym planem zagospodarowania, nie będzie mógł złożyć sprzeciwu.
Panie mecenasie, ale tak występując jako adwokat diabła, to dlaczego to jest złe? Dlaczego zły jest na przykład, złe jest to, że możemy budować tam, gdzie chcemy, powierzchnia, no tam się przymknie oka i w zasadzie to będzie trochę więcej niż te 70 metrów. Dlaczego to jest złe?
Czy to jest złe? No, trochę jest to wyłom taki, skoro tworzymy cały system prawa budowlanego, prowadzimy nadzór nad inwestycjami, wprowadziliśmy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, warunki zabudowy, trochę w ten sposób łamiemy, niszczymy cały system zagospodarowania przestrzennego, bo z jednej strony teraz będą nowe plany ogólne dla gmin, tworzymy, dążymy do osiągnięcia ładu przestrzennego, a z drugiej strony tworzymy instytucję, która pozwala całkowicie nam zniwelować te inne działania. Też nie mamy pełnej kontroli, co powstaje, jakiej jakości będą te budynki.
Tak jest.
No jest to jakieś ryzyko na pewno też dla ludzi. Może być. No wiadomo, z jednej strony mamy tutaj konflikt wolności, inwestycji na swoje nieruchomości, ale z drugiej też mamy takie nadrzędne, powiedzmy, wartości jak ład przestrzenny i takie ogólne poczucie bezpieczeństwa.
No tak, ale nawet na swojej nieruchomości trzeba przestrzegać przepisów prawa. Dom na zgłoszenie, który ktoś wybudowałby w złym miejscu, to kiedy obecnie gmina może interweniować? Czy ona w ogóle może interweniować, jeżeli ktoś zbuduje się na przykład na terenach zalewowych albo no właśnie w jakimś innym miejscu, które nie jest do tego przeznaczone?
Tak naprawdę ja nie widzę możliwości. Więc możemy rozpocząć inwestycje nawet na polderze pod Wrocławiem i zgłaszamy budowę domu, że robimy to i budujemy, realizujemy inwestycje.
A czy przy odbiorach w takim razie nie można czegoś, gmina nie może w urząd czegoś zrobić, zatrzymać?
Teoretycznie, tak jak rozmawialiśmy, to poruszyliśmy temat. Teoretycznie nadzór budowlany mógłby zwrócić uwagę, że to coś jest nie tak z taką inwestycją, no ale są to przypadki, które nie miały na razie miejsca.
Natura 2000?
Jak najbardziej. Możemy rozpocząć. Jeżeli mamy działkę na obszarze objętym Natura 2000, chcemy budować dom do 70 metrów, proszę, bo nie ma żadnych ograniczeń. I myślę, że to jest główny problem.
Otulina Parku Krajobrazowego?
Widzimy to myślę, nad jeziorami, szczególnie w górach. Te atrakcyjne nieruchomości, które powinny być chronione, są obecnie w największym stopniu zabudowywane tymi właśnie obiektami.
Albo wręcz w niektórych miejscach turystycznych takie pola zabudowane małymi domkami, co wygląda bardzo niepokojąco, powiedziałbym nawet, bo może przywoływać jakieś dziwne skojarzenia, ale takie osiedla powstają po to, aby właśnie przyjmować letników. Czekamy na nową ustawę, która ma znowelizować prawo budowlane. Panie mecenasie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia. Do widzenia.